Tu-95 pod kołderką z opon. Drony podobno nie widzą. My też nie widzimy sensu. W sieci krąży nowa perełka z rosyjskiego frontu inżynierii wojskowej. Na lotniskach pojawiły się zdjęcia strategicznych bombowców, właśnie które były ostrzeliwane, tych samych, które Moskwa szczyci się od czasów Chruszczowa, okrytych oponami samochodowymi. Tak, nie pomyliliście się, gumowymi oponami z ciężarówek. I nie, to nie jest scenografia do nowej części Mad Max. Według krążących teorii opony mają chronić bombowce przed wykryciem przez drony, maskować kształt samolotu lub utrudniać trafienie rakietami. Brzmi jak żart? Też tak wygląda. Eksperci przecierają oczy, a internet płonie od memów. Jedni piszą, że Rosja wynalazła nowy rodzaj siły oparty na gumie z Lady. Być może to ochrona przed gradem, albo że ktoś po prostu pomieszał Tu-95 z zestawem wulkanizacyjnym. Ale uwaga, nawet jeśli chodzi o maskowanie termiczne, co niektóre źródła sugerują, to trudno nie zauważyć pewnego detalu. Tu-95 jest największym, najbardziej hałaśliwym i jednym z najstarszych bombowców świata. Kiedy Zachód inwestuje w zaawansowane technologie, Rosja najwyraźniej stawia na warsztat samochodowy. Jeszcze trochę, a S-400 zaczną przykrywać dywanami z Ikei, prawdopodobnie, póki nie zamknęli. Tylko <laughs> chodzi o to, że jak przykrywasz tymi oponami bombowca, to przy trafieniu dronem po prostu oni się palą i oni się jeszcze mocniej podwiększają, podsycają ten ogień, więc tak naprawdę nie wiem, o czym myśleli osoby, którzy to wszystko planowali. Więc naprawdę zrobili to na rękę Ukrainie.